Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do dwudziestej piątej Niedzieli Zwykłej. Wysłuchajmy Ewangelii, którą usłyszymy. Jezus powiedział do uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie, kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i wielkiej będzie wiernym, a kto w bardzo, bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamten będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dobrym wprowadzeniem, komentarzem jest wiersz Anny Kamieńskiej Rzeczy widzialne i niewidzialne. Obróć się świeciem, ukaż to, co niewidzialne. Jabłko widzialne, ukaż niewidzialne jabłko. Świerku widzialny, rzuć cień niewidzialnego.
Widzialna chmuro, spuść deszcz niewidzialny. Koniu widzialny, zarżyj snem grzywiastym niewidzialnym. Rzeko widzialna, pluśnij niewidzialną falą. Wszystkie rzeczy widzialne tryśnijcie niewidzialną glebą, niewidzialną głębią, utkany z obu przeciwstawnych widzialności, widzialny splocie z niewidzialnych świat prawdziwy. To, co ogląda niewidomy wewnętrznym okiem, co słyszy głuchym uchem skrytym, co kocha człowiek nie sercem, ale samotnością. Umiłowanie jest to, co widzialne, prestiż, pieniądzem, posiadaniem, najnowszy iPhone, dom jak Berlin, szacunek osób do konkretnej osoby. Jest siła chciwości, jest siła posiadania. Niektórzy ludzie mówią, że to pieniądz jest motorem świata, motorem zachowań ludzkich. Święty Paweł mówi, że korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Kochamy Jezusa, cenimy Jezusa. Kto zna Jezusa, wie, że Jezus brzydził się pieniądzem. Zobaczcie, jak wielkie zło płynie z chciwości pieniędzy. Narkotyki, alkohol, handel żywym towarem, zamachy terrorystyczne, wojny. Tak, wojny. Pomyślmy, jak to ktoś uzurpuje sobie terenu, dobra materialne określonych ludzi tylko dla, dla swego dobra. I myślę, że Jezus widział, jak przewrotny jest pieniądz, jak źle używany doprowadza do wielu tragedii. Jest bardzo taki znaczący konkret w nauczaniu Jezusa, który mówi o sprawiedliwości. Oddaj każdemu to, co mu się słusznie należy, a więc szacunek dla każdej uczciwości, dla każdej rzetelności w pracy, w płatnościach, w podatkach. Wiem, że te podatki są takie wyśrubowane, tak by się chciało powiedzieć, nieludzkie. We wszystkim niech będzie uczciwość, ale też jakaś sprawiedliwość, jakaś, jakieś ludzkie podejście. Jest inna nieuczciwość, tak, tego typu, że ile razy okłamałeś męża? Załóżmy, pyta anioł stróż. osiemdziesiąt. A ciekawe, bo w niebie jest zapisane sto. Ile razy nie kochałeś swoją żonę? Pyta anioł stróż.
pięćdziesiąt, a w niebie jest zapisane sto. No właśnie, czasami wybielamy się, czasami gdzieś tam obniżamy pewne standardy. W swoich oczach jesteśmy piękniejsi niż, niż prawdziwie tak jesteśmy. Nie bójmy się tej uczciwości i rzetelności względem Pana Boga. To Pan Bóg jest tym, który usprawiedliwi, zawsze usprawiedliwi, gdy przyjdziemy do Niego szczerym sercem, nie takim po makijażu, nie takim wybielonym, ale autentycznym. Nie bójmy się tej szczerości, zwłaszcza względem Pana Boga, ale myślę, że też nie bójmy się tej szczerości względem siebie. To jest też takie uzdrawiające w relacjach między nami. Jest też inna nieuczciwość. Wciąż zajmujemy się tym, co widzialne. Jest nieuczciwość w ściąganiu, jest nieuczciwość w odrabianiu lekcji. Obecnie nie jestem katechetą w szkole, ale myślę, że to jest taki stały problem. Gdzieś nawet prace magisterskie czy doktorskie mogą być gdzieś skopiowane, gdzieś odpisane, imię, nazwisko zapisane, ale nie przy mojej pracy. Zwłaszcza w dobie sztucznej inteligencji myślę, że ten temat znacznie się rozwija i może ulec pogłębieniu. Kochani, z tych słów Jezusa, które ja w szczególny sposób chciałbym zostawić, to zdobywajcie przyjaciół niegodziwą mamoną. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. To jest konkret. Pomyślmy o Pier Giorgio Frassattim, już o nim mówiłem, z jaką hojnością dawał pieniądze. Człowiek szalenie majętny, syn ambasadora Królestwa Włoch w Berlinie, człowiek, który prowadził liberalną gazetę La Stampa. Mógł, też był, przypisane mu było bogactwo, przypisane, nie korzystał. Bardzo często nie miał grosza w kieszeni. Carlo Acutis, kolejny święty, ze swoich pieniędzy kupuje śpiwór żebrakowi. To, to jest coś, co zostanie na zawsze. Zobaczcie, jak pięknie tutaj wyeksponowana jest miłość. To jest to, co jest w centrum naszej chrześcijańskiej wiary, naszej chrześcijańskiej moralności. Bóg, który jest miłością, jak hojnie przyjmuje te gesty pełne miłości, miłosierdzia. Zdobywajcie przyjaciół niegodziwą mamoną, ale też właśnie bądźcie ludźmi niepodzielnego serca. To jest konkret. Można zachłysnąć się posiadaniem, można zachłysnąć się markowymi rzeczami, można tak ustawiać rzeczy według posiadania, według tej doczesności, gubiąc serce, wnętrze.
Bo jest niewidzialne, niewidzialne. Jest Bóg, Maryja, święci aniołowie, niewidzialni. A tak bardzo nas kochają, tak bardzo są po naszej stronie, tak bardzo, chcieli, chciałby się powiedzieć, niosą nas na ramionach, żebyśmy ostatecznie spotkali się z nimi w wieczności. Jest głębia sakramentu pokuty, jest głębia Eucharystii. To są znaki widzialne, powiemy, ale jest niewidzialna łaska, niewidzialne obdarowanie, niewidzialne dary. Przyszło pokolenie, które mniej docenia te, te sakramenty, mniej przeżywa, mniej wnosi sercu. Dużo jest takiego rytuału, byle jakości, zaliczania, brakuje smaku, brakuje serca, brakuje głębi. Jeżeli brakuje głębi, nie ma szczególnej owocności tych Bożych darów. Odbudujmy sakrament pokuty, odbudujmy jego piękno, odbudujmy jego głębię. Odbudujmy piękno Eucharystii, przeżywajmy ją w szczególny sposób, jako szczególne obdarowanie. Bóg, który jest szczególnie hojny i obdarza łaską. Pomyślmy o niewidzialnej łasce Biblii, Słowa Bożego. Tak niewiele trzeba, otwieram księgę, wgłębiam się z nią. Nagle jest jakaś życiodajna siła, niewidzialna życiodajna siła, niewidzialna moc. Jak wielki jest dar Bożej łaski, znowu jest coś niewidzialnego, łaska Boża. Współpracujmy z łaską Bożą i na drogach życia często myślmy o łasce Bożej, tej pomocy Bożej w codziennym życiu. Jest taka sytuacja, jak pewien mężczyzna z powodu cukrzycy miał mieć amputowaną stopę. Pewien kapłan pomodlił się nad tą osobą i na tyle stopa gdzieś przybrała inny kształt, została uzdrowiona, że nie trzeba było amputować. Pomyślmy, że to, to jest łaska Boża, to jest Jego dar. Jak my może rzadko myślimy o tym, może rzadko odwołujemy się na swoich drogach życia, tak chcemy być bardzo samodzielni, ja sam, ja sam. Jak niektórzy, niektóre osoby tak samodzielnie walczą z grzechem, samodzielnie walczą z słabością, a później dziwią się, że są upadki. Jest łaska Boża, jest pomoc Boża. Kochani, ostatecznie to, co niewidzialne, to jest niebo, życie wieczne. Pomyślmy, wszyscy święci mieli inne serca, bo mieli serce ukierunkowane na wieczność, na niebo. Przeżywali niebo. Jak codzienność i decyzje związane w codzienności były związane, czy to pomaga wieczności, czy przeszkadza, czy utrudnia. I zawsze wybierali to, co pomaga. A w heroicznych sytuacjach potrafili stanąć po stronie Boga miłości.
Jutro idziemy na film Triumf Serca o Maksymilianie Kolbe. To jest taki dobry przykład świątobliwego zakonnika, który w, w piekle Auschwitz-Birkenau opowiedział się za miłością, oddał życie za Franciszka Gajowniczka, za człowieka, który został wytypowany do bunkra głodowego. Ponieważ użalał się, chciał żyć, wszedł, wstąpił za niego w te szeregi dziesięciu skazanych na śmierć głodową. To jest triumf serca, triumf miłości, ale też przyznamy triumf wieczności, nieba, życia wiecznego. Dzieliłem się z wami też taką postacią Franciszka Jägerstättera, austriackiego katolika, który należał do trzeciego zakonu świętego Franciszka. Miał wspaniałą żonę, trzy córeczki i gdy był żołnierzem Wehrmachtu, ale gdzieś tam z przymusu. I gdy Trzecia Rzesza wymusiła na nim służbę wojskową, chciała wymusić służbę wojskową już tak na serio, odmówił tej służby wojskowej, nastąpił proces. Pomyślał o jego osamotnieniu, jego samotności. Myślę, że tą jedyną osobą, która go rozumiała, była żona. Mama tak falowała. Były takie okresy, kiedy próbowała wpłynąć na decyzję swojego syna. Pomyślmy o takim totalnym osamotnieniu. Pomyślmy, jak nawet żona, nawet te córeczki dostawały w łeb, bo nagle no ten, ten Franz to jakiś dziwoląg, to człowiek nie z tej ziemi, nieżyciowy. Pomyślmy o odstępstwie i kapłanów, i biskupów, i prawych katolików tamtych czasów, którzy opowiedzieli się za nazizmem, za Hitlerem. I tu nagle ten jeden, ten jeden. Jestem zafascynowany Francem Jägerstätterem, jego postawą. Został zgilotynowany dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Odsyłam do przepięknego filmu Tarca, Tarasa Milika Ukryte życie. Może jeszcze gdzieś uda wam się obejrzeć ten film. Ale właśnie to niezwykłe, że trzeba mieć w głowie i w sercu niebo, życie wieczne. Trzeba mieć to pragnienie na razie niewidzialnego, przyobiecanego nam wszystkim, żebyśmy to niebo osiągnęli i życie wieczne w pełni. Niebo to nie żart, tak mówił Carlo Acutis, tęsknijmy, pragnijmy i ustawiajmy nasze życie według życia tego Bożego, wewnętrznego. I też łączmy się, ja myślę, że tak nie wprost, ale Ewangelia, czytania podejmują tematy takiej solidarności, zbratania.
Nieuczciwy rządca zbratał się z pewnymi ludźmi, on w tym miał jakiś biznes. Ci ludzie też mieli jakiś interes, że ten dług został zmniejszony. I Jezus nam zarzuca, że w czynieniu dobra, w czynieniu miłości, w budowaniu wiary tak mało w nas solidarności, tak mało w nas zapobiegliwości, tak mało zdecydowania. Jakże bardzo nasze działania są takie pojedyncze, jednostkowe, a nie rozumiemy siły wspólnoty, siły grupy, siły pewnego ruchu, które, która może tak wiele dobra przysporzyć. Kochani, niech Słowo Boże owocuje w moim, Twoim życiu. Zaproszenia jutro, w niedzielę dwudziestego pierwszego września idziemy do kina Helios w Ogrodach Odrzańskich na film ym, Triumf Serca. Cena biletu grupowego piętnaście złotych. Serdecznie zapraszam. I w najbliższy poniedziałek o godzinie osiemnastej trzydzieści katecheza biblijna. Niech łaska Boża nam towarzyszy. Czasami bywa, że tym pierwszym, który się, ma się nawrócić, to nasz portfel, nasza kieszeń. Przemyślmy nasze posiadanie, przemyślmy nasze gromadzenie. Jest coś, co niewidzialne, to niewidzialne jest ważniejsze. Co da człowiek w zamian za swoją duszę? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.